Podpunkt piąty. Podjęcie uchwały w sprawie zmieniającej uchwałę w sprawie przyjęcia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie gminy Jeziorany na rok 2013. Bardzo proszę, Pani Romko.
Dziękuję. Uchwała nr 23 210/13 Rady Miejskiej w Jezioranach z dnia 24 kwietnia 2013 roku, zmieniającej uchwałę w sprawie przyjęcia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie gminy Jeziorany na rok 2013. Na podstawie artykułu 18 ustawy 2 podpunkt 15 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z 2001 roku nr 142 pozycja 1591 z poniższymi zmianami i artykuł 11a ustawy z dnia 21 sierpnia 2008 roku o ochronie zwierząt, Dziennik Ustaw z 2013 roku nr 106 pozycja 1002 z poniższymi zmianami, Rada Miejska uchwala co następuje. Paragraf 1. W uchwale nr 22 197/13 Rady Miejskiej w Jezioranach z dnia 6 marca 2013 roku w sprawie przyjęcia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie gminy Jeziorany na rok 2013 paragraf 3 otrzymuje brzmienie. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia oraz podlega wywieszeniu na tablicy ogłoszeń Urzędu Miejskiego w Jezioranach. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Jezioran. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia oraz podlega wywieszeniu na tablicy ogłoszeń Urzędu Miejskiego w Jezioranach. Dziękuję.
Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Bardzo proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. W głosowaniu wzięło udział 8 radnych. 8 radnych głosowało za przyjęciem uchwały. Nie było głosów przeciwu. Uchwała została podjęta. Słucham.
Ja chciałem tylko powiedzieć, dlaczego nie głosowałem.
Ale oczywiście, także myślę, że tu nie ma obowiązku usprawiedliwiania się czy uzasadniania.
Już wszyscy wiedzą chyba, tak? Dobrze.
Każdy z radnych głosuje według swojego sumienia.
No, głosuję i głosuję na przywrócenie miejsca
I dla dobra gminy, mam nadzieję. Mam nadzieję dla dobra gminy. Dobrze, punkt szósty. Podpunkt szósty punktu czwartego. Podjęcie uchwały w sprawie ustalenia wzoru deklaracji o wysokości opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi składanej przez właścicieli nieruchomości.
Czy są jakieś pytania? Omawiane to było na komisji. Wszystko jest jasne, tak? W takim razie pozwolę sobie przeczytać projekt uchwały. Uchwała nr 23 łamane na 211 łamane na 13 Rady Miejskiej w Jezioranach z dnia 24 kwietnia 2013 roku w sprawie ustalenia wzoru deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi składanej przez właścicieli nieruchomości. Na podstawie artykułu 40 ust. 1 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z 2001 roku nr 142 pozycja 1591 z późniejszymi zmianami oraz artykułu 6m 6c ustawy z dnia 13 września 1996 roku o utrzymaniu czystości i porządku w gminie, Dziennik Ustaw z 2012 roku, pozycja 391 z późniejszymi zmianami oraz artykułu 12 ustawy z dnia 1 lipca 2011 roku o zmianie ustawy o utrzymaniu czystości i porządku w gminach oraz niektórych innych ustaw, Dziennik Ustaw nr 152, pozycja 897, Rada Miejska w Jezioranach uchwala, co następuje. Paragraf pierwszy. Ustala się wzór deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi składanej przez właścicieli nieruchomości położonych na obszarze gminy Jeziorany, stanowiący załącznik nr 1 do niniejszej uchwały. Paragraf 2, podpunkt 1. Właściciele nieruchomości zamieszkałych w dniu podjęcia niniejszej uchwały zobowiązani są złożyć do Urzędu Miejskiego w Jezioranach deklarację, o której mowa w paragrafie pierwszym w terminie do dnia 31 maja 2013 roku. Podpunkt 2. Właściciele nieruchomości niezamieszkałych, na których w dniu podjęcia niniejszej uchwały powstają odpady komunalne, zobowiązani są złożyć do Urzędu Miejskiego w Jezioranach deklarację, o której mowa w paragrafie pierwszym do dnia 31 maja 2013 roku. Podpunkt 3. Właściciele nieruchomości, na których w dniu podjęcia niniejszej uchwały. Podpunkt pierwszy. Nie zamieszkują mieszkańcy. Podpunkt drugi. Nie powstają odpady komunalne. Zobowiązani są złożyć do Urzędu Miejskiego w Jezioranach deklarację, o której mowa w paragrafie pierwszym w terminie 14 dni od dnia zamieszkania na danej nieruchomości pierwszego mieszkańca lub powstania na danej nieruchomości odpadów komunalnych. Podpunkt 4. W przypadku zmiany danych zawartych w złożonej deklaracji będących podstawą ustalenia wysokości należnej opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi lub określonej w deklaracji ilości odpadów komunalnych powstających na danej nieruchomości, właściciel nieruchomości jest obowiązany Złożyć do Urzędu Miejskiego w Jezioranach nową deklarację w terminie 14 dni od dnia nastąpienia zmiany. Paragraf 3. Deklaracja, o której mowa w ustępie pierwszym, może być składana za pomocą środków komunikacji elektronicznej przy zachowaniu następujących warunków. Podpunkt pierwszy. Formularz deklaracji o wysokości opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi zgodny z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały udostępniony jest w wymaganym formacie elektronicznym na stronie internetowej Urzędu Miejskiego w Jezioranach. Paragraf drugi. Składanie deklaracji drogą elektroniczną odbywać się będzie za pośrednictwem elektronicznej skrzynki podawczej Urzędu Miejskiego w Jezioranach. Paragraf trzeci. Decyzja musi być opatrzona bezpiecznym podpisem elektronicznym weryfikowanym za pomocą ważnego kwalifikowanego certyfikatu w rozumieniu przepisów ustawy z dnia 18 września 2001 roku o podpisie elektronicznym, Dziennik Ustaw z 2013 roku, pozycja 262, albo podpisem potwierdzonym profilem zaufanym ePUAP w rozumieniu ustawy z dnia 17 lutego 2005 roku o informatyzacji działalności podmiotów realizujących zadania publiczne, Dziennik Ustaw z 2013 roku, pozycja 235. Paragraf 4. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Jezioran. Paragraf 5. Uchwała wchodzi w życie w dniu, w życie po upływie 14 dni od dnia jej opublikowania w Dzienniku Urzędowym Województwa Warmińsko-Mazurskiego oraz podlega wywieszeniu na tablicy ogłoszeń Urzędu Miejskiego w Jezioranach. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Bardzo proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. W głosowaniu wzięło udział 9 radnych. Wszyscy radni głosowali za przyjęciem uchwały. Nie było głosów przeciw. Uchwała została podjęta. I teraz mamy podpunkt 7. Zmiany w budżecie gminy na 2013 rok. Bardzo proszę Państwa radni, pytania są ewentualnie. Pani Mario, coś musimy sobie jeszcze wyjaśnić. Proszę bardzo, pan Leszek Boczkowski.
Ja mam pytanie, znaczy kontynuację pytania, które zadałem przy sprawozdaniu. Nie wiem, czy zawarła się jakaś nieścisłość, czy po prostu jest jakiś błąd w naszym tym. W sprawozdaniu usłyszeliśmy, że zwiększamy budżet o kwotę 150, prawie 160 tysięcy w związku z tym, żeby dokończyć realizację inwestycji Drogi Zdrowie w budżecie, natomiast mamy pozycję 388 tysięcy. Chciałbym, żeby wyjaśnić tą różnicę. Jeszcze do Rady.
Kolega, który odpowiada za rozliczenie tej inwestycji, bardzo skrupulatnie kilkakrotnie podchodził do tego tematu, a jest to trudne rozliczenie, ponieważ część faktura wystawiona na naszą liniowo, tak teraz to mówię, została zapłacona w styczniu tego roku i ciągle w tym finansowaniu, tak trzeba o tym pamiętać, raz podejmować, raz dodawać. Wczoraj się spotkaliśmy we dwoje, żeby uściślić dokładnie, żebym ja wiedziała, że moje kwoty wprowadzone na podstawie jego wyliczeń wcześniejszych są prawidłowo ustalone i prawidłowo mam ustalone limity na pożyczki i kredyty, bo to jest bardzo ważne w czwórce. Jeżeli bym miała błędy nie takie, jak wynika z wyliczeń kolegów merytorycznych, wtedy miałabym problem z wywołaniem zarządzeń pożyczek prawidłowych, żeby zaciągnąć w Wojewódzkim Funduszu i w BGK pożyczki dwie różne. W BGK na wyprzedzające finansowanie, w Wojewódzkim Funduszu na kwalifikowane 50%, które gmina powinna zapłacić i do tych kwalifikowanych Wojewódzki Fundusz przy tym zadaniu również zgodził się na część niekwalifikowaną na przykanaliki między innymi. I wczoraj z panem Wacławem, jak rozmawialiśmy na ten temat, jak już sobie wyliczaliśmy nawzajem, to mi przedstawi, tak z tego wyliczenia wynikało, że 236 tysięcy netto wzrastają roboty budowlane. Od nich jednocześnie leciutki procent na nadzór i na prace geodezyjne, to jest razem 236 tysięcy netto, do tego doliczając VAT jest to kwota 290 tysięcy. 100 tysięcy złotych razem, tak wstawiliśmy kwotę 389, prawie 390 tysięcy zwiększenia.
88.
Ja na początek muszę zabezpieczyć, jak Państwu zawsze mówię, zabezpieczyć plan w 100%. VAT będzie zdejmowany sukcesywnie. Póki co, na wszelki wypadek jest to kwota nieco wyższa, żeby na ten moment mieć zabezpieczenie pełne. Tak, czyli plus 100 tysięcy złotych.
Znaczy nie, według informacji, która była u pana burmistrza.
Sprawozdania kwoty to jest 100%.
Nie 100%, dlatego że nie dodaję od siebie jeszcze tego, że pan Wacław naprawdę się tu naliczył i na początek panu burmistrzowi, jak przedstawiał, być może, że coś w tym odejmowaniu tego stycznia, grudnia, gdzieś coś mu się wymknęło, bo materiały, które mi przynosił, również dwa razy są poprawione.
Ja rozumiem. Nie, no ja nie jestem przeciwny.
Także jest to trudne obliczanie, tak?
Nie chodzi mi o to, że jestem przeciwny. Nie, jestem za. Trzeba to dokończyć. Jest to kwota, którą musimy zwiększyć, bo przekracza to ofertę, którą złożyła firma. Jest to zrozumiałe, że burmistrz mógł podpisać umowę i trzeba to skończyć. Natomiast dlatego zwróciłem na to uwagę, że wdarła się nieścisłość. W tej chwili i tak my musimy to wprowadzić do budżetu, czyli tak naprawdę nie brakuje nam 160 tysięcy, bo my te finansowanie wyprzedzające też musimy najpierw pokryć z własnych pieniędzy, a dopiero później dostaniemy refundację, ale to musi się znaleźć w budżecie, więc to w tej chwili nie jest kwota 160, tylko tych 388 tysięcy, a później będą te zwroty z Unii Europejskiej, prawda, w ramach tej realizacji.
Najpierw i zwroty VAT-u. A zwrot VAT będzie następny, tak?
I zwrot VAT-u.
Zwrot VAT-u będzie powodował zmniejszenie planu, ale też po każdej fakturze miesięcznej. Dopiero kiedy otrzymamy zwrot, możemy to
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze ktoś z Państwa radnych ma pytania do zmian w budżecie? Nie widzę, w takim razie przystępuję.
Nie, już nie, nie.
Nie już?
Nie, nie. Dosyć.
Przystępuję do czytania projektu uchwały. Chwileczkę. Uchwała nr 23/212/13 Rady Miejskiej w Jezioranach z dnia 24 kwietnia 2013 roku w sprawie zmian w budżecie gminy na 2013 rok. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 4 podpunkt 9 litera D oraz litera I ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z 2001 roku nr 142 pozycja 1591 z późniejszymi zmianami oraz artykułu 211, artykułu 212, artykułu 214, artykułu 215, artykułu 222, artykułu 235, artykułu 236, artykułu 237, artykułu 239, artykułu 264 ust. 3 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych Dziennik Ustaw nr 157, pozycja 1240 z późniejszymi zmianami. W związku z artykułem 121 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku przepisy wprowadzające ustawę o finansach publicznych, Dziennik Ustaw nr 157, pozycja 1241 z późniejszymi zmianami, Rada Miejska w Jezioranach uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Zwiększenie dochodów budżetowych o 472 746 zł i 36 groszy zgodnie z załącznikiem nr 1, w związku z czym plan ogólny dochodów budżetu gminy na rok 2013 wynosi 24 453 119 zł i 11 groszy. Dochody bieżące wynoszą 21 930 085 zł i 12 groszy. Dochody majątkowe 2 523 033,99 groszy. W ogólnym planie dochodów zawiera się plan dotacji na zadania zlecone 2 929 324 zł, dotacje na realizację zadań wspólnych realizowanych na podstawie porozumień 87 183 zł. Dochody z tytułu wydawania zezwoleń na sprzedaż napojów alkoholowych 104 tysiące. Paragraf drugi, podpunkt pierwszy. Zwiększenie wydatków budżetowych o kwotę 408 971 zł i 4 grosze zgodnie z załącznikiem nr 2, w związku z czym plan ogólny wydatków budżetu gminy wynosi 26 837 167 zł 51 groszy, z których wydatki bieżące wynoszą 21 344 336 zł 65 groszy, a w nich wynagrodzenia i pochodne od wynagrodzeń 8 335 509 zł 7 groszy, wydatki na dotacje 1 848 141 zł 64 grosze, wydatki na obsługę długu 888 tysięcy, wydatki majątkowe 5 492 830 zł 86 groszy, w tym inwestycyjne 5 253 830 zł 86 groszy, zgodnie z załącznikiem nr 3. Podpunkt drugi. W ogólnej kwocie wydatków mieszczą się wydatki na zadania zlecone 2 929 324 zł, wydatki związane z realizacją zadań wspólnych na podstawie zawartych porozumień w kwocie 87 183 zł. Podpunkt trzeci. Wydatki na programy i projekty realizowane ze środków pochodzących z funduszy strukturalnych i Funduszy Spójności w wysokości 5 284 362 zł i 66 groszy zgodnie z załącznikiem nr 4.
Paragraf trzeci. Deficyt budżetu w wysokości 2 384 048 zł i 40 groszy planuje się pokryć pożyczką w kwocie 2 384 048 zł i 40 groszy. Uchwala się przychody w wysokości 5 539 728 zł 29 groszy oraz rozchody w wysokości 3 155 679 zł 89 groszy zgodnie z załącznikiem nr 5. Paragraf czwarty. Dochody i wydatki związane z realizacją zadań w drodze umów lub porozumień z organami administracji rządowej w 2013 roku według załącznika nr 6 i 6a. Paragraf 5. Dochody i wydatki związane z realizacją zadań w drodze umów lub porozumień między jednostkami samorządu terytorialnego w 2013 roku według załącznika nr 7 i 7a. Paragraf 6. Plan dotacji udzielanych z budżetu jednostki samorządu terytorialnego realizowanych przez podmioty należące i nienależące do sektora finansów publicznych w 2013 roku według załącznika nr 8. Paragraf 7, podpunkt 1. Limit zobowiązań na sfinansowanie planowanego deficytu budżetu wynosi 2 384 048 zł i 40 groszy, w tym na finansowanie zadań realizowanych z udziałem środków Unii Europejskiej 2 384 048 zł i 40 groszy, z czego na wyprzedzające finansowanie 1 434 010 zł 49 groszy. Limit zobowiązań na spłatę zaciągniętych kredytów i pożyczek w latach poprzednich wynosi 3 155 679 zł 89 groszy. Paragraf 8. Prognozuje się łączną kwotę długu gminy na koniec roku budżetowego w wysokości 19 349 748 zł i 89 groszy. Paragraf 9. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia, obowiązuje w roku budżetowym 2013 i podlega ogłoszeniu na tablicy ogłoszeń urzędu w Urzędzie Miejskim. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem tej uchwały? Bardzo proszę o podniesienie ręki do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Kto z Państwa radnych jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał?
3 głosy wstrzymujące. Czyli w głosowaniu brało udział 9 radnych, przepraszam. 6 radnych głosowało za podjęciem uchwały, 3 radnych wstrzymało się od głosu. Uchwała została podjęta. I podpunkt 8. Projekt uchwały w sprawie WPF. Czy są pytania? Zmiany wieloletniej prognozy finansowej na lata 2013-2025. Nie widzę, w takim razie bardzo proszę, czytamy projekt uchwały.
Uchwała Rady Miejskiej w Jezioranach nr 23 213 na 2013 rok z dnia 24 kwietnia 2013 roku w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Jeziorany na lata 2013-2025. Na podstawie artykułu 226, artykułu 227, artykułu 228, artykułu 230 ustawy 6 i artykułu 243 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych, Dziennik Ustaw nr 157 pozycja 1240 z późniejszymi zmianami w związku z artykułem 121 ustawy 8 i artykuł 122 ustawy 2 i 3 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku przepisy wprowadzające ustawę o finansach publicznych, Dziennik Ustaw nr 157 pozycja 1241 z późniejszymi zmianami oraz artykuł 18 ustawy 2 podpunkt 6 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, to jest Dziennik Ustaw z 2001 roku nr 142 z późniejszymi, pozycja 1591 z późniejszymi zmianami. Rada Miejska uchwala co następuje. Paragraf 1. Wieloletnią prognozę finansową gminy na lata 2013-2025 zgodnie z załącznikiem nr 1. Paragraf 2. Wykaz przedsięwzięć realizowanych w latach 2013-2025 zgodnie z załącznikiem nr 2. Paragraf 3. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi. Paragraf 4. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu na tablicy ogłoszeń w Urzędzie Miejskim w Jezioranach.
Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Bardzo proszę o podniesienie ręki. 6. Kto z Państwa radnych jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał?
W głosowaniu wzięło udział 9 radnych, 6 radnych głosowało za przyjęciem uchwały, 3 radnych wstrzymało się od głosu, nie było głosów przeciwnych. Uchwała została podjęta. Na tym skończyliśmy blok uchwał. Przechodzimy do punktu piątego dzisiejszego porządku sesji. Jest to przyjęcie protokołu z 22. sesji Rady Miejskiej. Protokół był do wglądu. Widziałem, że pan radny Boczkowski zapoznał się z protokołem. Mam nadzieję, że pozostali radni również. Bardzo proszę, kto z państwa radnych jest za przyjęciem protokołu 22. sesji Rady Miejskiej o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. W głosowaniu wzięło udział 9 radnych. 9 radnych głosowało za przyjęciem protokołu. Protokół 22 sesji Rady Miejskiej został przyjęty.